Serwus moi mili, z tej strony Domino i witam Was bardzo serdecznie z powrotem na swoim kanale. Dzisiaj zaprezentuję Państwu wentylator, a dokładnie jest to... Jeszcze raz. Siemanko, z tej strony Domino i witam Was ponownie. Siemanko. <laughs> Witam ponownie Was na moim kanale. Żanetka! <laughs> Dobra, cicho. Serwus, z tej strony Domino i witam Was ponownie na swoim kanale. Dzisiaj chciałbym Państwu zaprezentować odświeżacz powietrza. Jest to wentylator i odświeżacz powietrza firmy Dyson Pure Cool Me i dzisiaj go Państwu zaprezentuję. Oczywiście Pan zaspał i nie rzucił mi tego kartonu. Dziękuję. Jest to rewelacyjny produkt, co mam nadzieję, że pokażę Wam za chwilę. Tymczasem krótkie intro i lecimy z tematem. Dobra, to teraz czas na...
Kolejna sprawa.
Funkcje.
Co tu jeszcze takiego ciekawego? Dwa guziki po boku, które dusimy z tej strony. Wyciągamy to do góry. Łatwy, bardzo łatwy demontaż tego filtra. Po prostu go wyciągamy, cyk, wkładamy go z powrotem jako nowego. Z tego co widziałem, informuję gdzieś około roku czasu o nowy filtr woła, także nie jest to jakiś wielki wydatek. Raz na rok wydać kilkanaście euro, czy tam kilkanaście, kilkadziesiąt złotych. Co do pilota, pilot malutki, mały, tak mały, że tak naprawdę można go nawet zgubić, podejrzewam, ale po to, żeby go nie zgubić, mamy W tym miejscu jest magnes, który możemy go łatwo sobie odkładać. Pilot ma kilka funkcji. Jest to sterowanie czasem, jak długo ma być urządzenie włączone. Obrót, żeby kierował się lewo, prawo. Informacja, która pokazuje stan filtra, w jakim stanie jest filtr. Włączanie, wyłączanie i oraz prędkość wentylatora, plus, minus, cała filozofia. Elegancko go można tu odłożyć i wiemy, że go nie zgubimy. I co, moi mili, dotrwaliśmy do końca. Mam nadzieję, że Wy też, że Wam się spodobała nowa odsłona tego kanału, w sensie taka bardziej już profesjonalna, z tym oświetleniem, z tym wszystkim i tak dalej. Staram się, robię co mogę. Liczę tylko na Wasze lajki, subskrypcje i dzwoneczki. I dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się ponownie już niedługo, bo będzie trochę więcej tego materiału. Tymczasem chciałbym się z Wami pożegnać jeszcze raz. Do zobaczenia. Ciao, ciao. Dobra. Także bardzo lekko to fajnie i przyjemnie chodzi. Serwus, moi mili. Nie, nie, nie wszyscy są mili. <laughs> Musiał być tak tej. Jeszcze raz. Ostatni raz już teraz, już lecę normalnie, tak jak płynie. No. Dobra, jedziemy z tematem. No i co? I jajco. Serwus, moi mili. Serwus. <laughs> Co się stało?
Nic.
No nic, no i to by było na tyle w tym wydaniu. No po co ja to gadam w ogóle? Ja nie wiem. Ja zawsze mam problem, że za dużo gadam.